Dolce Vita T V. Jedyny taki kanał w Polsce. Zapomnij o codzienności i wejdź do świata, gdzie luksus nie ma granic. Dolce Vita T V to więcej niż telewizja. To przepustka do życia, o jakim zawsze marzyłeś. Zanurz się w niezwykłej atmosferze, gdzie wyjątkowe miejsca, unikalne historie i niedostępne dla większości doświadczenia ożywają na Twoich oczach. Tylko tutaj zobaczysz najbardziej ekskluzywne wille, prywatne wyspy i jachty, które są dziełami sztuki. To kanał, który celebruje sztukę życia w najwyższym stylu, od limitowanych kolekcji samochodów po zegarki zdobione diamentami. Każdy kadr opowiada historię pasji, prestiżu i prawdziwej wolności. Nie znajdziesz tego nigdzie indziej. Dolce Vita T V to jedyne miejsce, które wprowadzi cię za kulisy życia milionerów. Poznaj sekrety niedostępnych miejsc, odkryj magię detali i przekonaj się, jak piękne może być życie. Tu każdy wybór, każdy przedmiot i każda chwila mają wyjątkowe znaczenie. Oglądaj Dolce Vita T V. Jedyny taki kanał, który inspiruje, zachwyca i motywuje do życia w wielkim stylu. Włącz teraz i poczuj różnicę. To luksus, który musisz zobaczyć, aby uwierzyć.